Cześć, z tej strony Ewa. W dzisiejszym odcinku dotyczącym obsługi Artistic Digitizer pokażę, w jaki sposób zapisywać projekty. A tutaj mam otwarty projekt, który nazwałam Kwiat Oryginał. I teraz nie mogę go zapisać, ponieważ ten przycisk jest nieaktywny, co oznacza, że nie została wprowadzona do tego projektu żadna zmiana. Ja w tej chwili kliknę na jeden element i zmienię jego kolor. Przycisk Zapisz staje się aktywny. Teraz jeżeli go wykorzystam, to program nadpisze i stracę jakby tą oryginalną wersję. Ja to w tej chwili wykonam. Zapisz. I teraz zobaczcie, ten projekt znajduje się tutaj. Ja sobie jeszcze zmienię kolory płatków. Natomiast teraz nie chciałabym tracić tej poprzedniej wersji, tylko tą zapisać jako wersję kolejną. Klikamy plik. Tutaj zobaczcie, mamy drugi sposób na zapisz, czyli nadpisanie oryginalnej wersji projektu. Ja jednak klikam zapisz jako. Tutaj jest nazwa. Jeżeli teraz zostawię tą nazwę i kliknę zachowaj, to on również mi nadpisze ten projekt. Czyli ja zmieniam nazwę. Lokalizacja projektu jest tutaj. Program od razu zapisze nam, jeżeli nie zmienimy, w tym samym folderze, w którym był oryginalny plik. Tutaj mamy rozszerzenie i ten plik draw to jest plik taki tego programu. Jeżeli będziemy chcieli wykonać jakiekolwiek zmiany, to zawsze będziemy wracać do tego pliku. Tutaj oczywiście możemy zapisać w różnych rozszerzeniach, natomiast ważne jest, żeby zawsze projekt mieć zapisany właśnie w tym rozszerzeniu, co ja w tej chwili zrobię. Czyli teraz jak spojrzymy, to mamy zapisane dwa kwiaty, oryginalny oraz ten biały. Teraz pokażę Wam najłatwiejszy sposób zapisania pliku do maszyny. Klikamy tutaj model maszyny. Tutaj w zależności od wybranego modelu maszyny możemy przez kabel bezpośrednio wysłać dany projekt przez Wi-Fi do pamięci. Ja to będę omawiać w osobnym filmie, natomiast teraz pokrótce chciałam Wam powiedzieć, jaka jest różnica, jeżeli tutaj będziemy wysyłać, to program automatycznie nam podpowiada, jakie rozszerzenia obsługuje maszyna. Tego uważam, że ten sposób zapisu jest o tyle wygodniejszy, jak nie znacie rozszerzeń, jakie obsługuje Wasza hafciarka. Możemy drugą opcją zapisać też plik do maszyny, klikając plik, zapisz jako.
I tutaj możemy zostawić z tą samą nazwą, w tej samej lokalizacji, natomiast tu musimy zmienić rozszerzenie. Tylko musimy znać, jakie rozszerzenie potrzebujemy, aby było przeczytane przez maszynę. Ja wiem, że Skyline obsługuje Jeffy, czyli kliknę Jeff i w zasadzie mogę zapisać. Pokazał, ile ściegów, plik został zapisany. Ja Wam jeszcze pokażę. Czyli wszystko mamy w tej samej lokalizacji, czyli to jest plik, który wysłałabym do maszyny. Słowem podsumowania mamy dwa sposoby na zapisanie: przez przycisk zapisz albo przycisk zapisz jako. Zapisz nadpisuje nam wersję, a zapisz jako też może nadpisać, jeżeli nie zmienicie nazwy, ale generalnie służy do tego, żeby stworzyć osobny plik. Zobaczcie też, że aby wywołać te komendy, możemy na Macu nacisnąć Command S, na systemie operacyjnym Windows Control S, aby zapisać jako zapisz. Druga opcja zapisz jako Shift Command S albo Shift Control S. To wszystko, co przygotowałam dla Was w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym.